Imię, nie pytają cię o imię walcząc o strym mgły. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. To jest Maj, nie pachnie saska kępa. Może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tempa. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walcząc o strym mgły. Nie pytają cię o imię walcząc o strym mgły. Ostre niebo, tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz, wczoraj znika w nieoskrości, jutro, dzisiaj, zaraz, już Nie pytają Cię o imię, walcząc ostrym cieniem mgły Nie pytają Cię o imię, walcząc ostrym cieniem mgły Nie pytają Cię o imię, walcząc ostrym cieniem mgły Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni my Nie pytają Cię o imię, walcząc ostrym cieniem mgły nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników wszyscy razem chwała im. Wszyscy razem chwała im. Mocne ręce ratowników wszyscy razem chwała im. Nie pytają cię o imię walcząc z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników wszyscy razem chwała im.